Sebastian Schabowski, witam serdecznie w programie Psychologia Osiągnięć. Jak mądrze przejść z etatu do prowadzenia własnego biznesu? Powiemy sobie dzisiaj o pewnych czyhających tam pułapkach i jak dobrze sobie poradzić, jeśli chcemy przestać pracować na etat i zacząć tworzyć własny biznes. Zapraszam serdecznie. Kiedy pracujemy na etacie, zwykle jest tak, że ktoś ustala za nas po pierwsze to, co będziemy robić w danym dniu i po drugie w jakiej kolejności, co jest ważne, co jest mniej ważne. Później, kiedy już idziemy sobie do domu, na przykład z biura, mamy czas dla siebie. Czyli dom zaczyna nam się kojarzyć, przynajmniej powinien, z czasem wolnym, z rozrywką może, może z oglądaniem telewizji dla wielu osób. Czyli jest takie skojarzenie, jeśli idziemy do biura, ktoś tam nad nami stoi i będziemy robić to, co nam każe. Natomiast jeśli już wychodzimy z tego biura, to jesteśmy wolni, pomijając oczywiście te przypadki, kiedy ktoś nam zleca jakieś pracę do domu i tak dalej. No w niektórych pracach tak jest, w niektórych tak nie jest. W każdym razie jest taki schemat, że ktoś tam nam każe coś zrobić, my to robimy. Kiedy już jesteśmy wolni, kiedy już wychodzimy z pracy, no to robimy sobie to, co chcemy sami i to nie jest związane raczej z pracą. W tym momencie ogromnym wyzwaniem będzie samodyscyplina, bo teraz już nikt nad tobą nie stoi i nikt ci nie powie, po pierwsze, co masz zrobić, po drugie, co jest najważniejsze i po trzecie, nikt nie weźmie odpowiedzialności za twoje działania. Teraz to ty musisz dokładnie wiedzieć, co musisz zrobić, w jakiej kolejności i bierzesz pełną odpowiedzialność za powodzenie twojego biznesu. Może się więc okazać, że zostajesz w domu, czyli w środowisku, w którym nie jesteś przyzwyczajony lub przyzwyczajona do pracy i bardzo trudno ci jest rzeczywiście skupić się na pracy, bo jest dużo różnych ciekawych rzeczy do zrobienia, jest komputer, można sobie sprawdzić wiadomości na Onecie, można sobie pooglądać telewizję, można zrobić tyle ciekawych rzeczy, że ciężko jest skupić się na pracy, ciężko jest postanowić, ok, ja teraz pracuję i rzeczywiście wykonać coś, co dobrze wpłynie na twój biznes. Kolejna bardzo ważna sprawa to model biznesu. Rozważmy kilka przykładów. Dajmy na to fryzjer. Jego model biznesu jest nieskalowalny, nie oparty na dźwigni. Jeśli on prowadzi swój jednoosobowy zakład fryzjerski, to on musi być za każdym razem obecny, jeśli chce zarabiać pieniądze. Weźmy inny przykład. Ktoś sprzedaje na przykład kremówki. Już niekoniecznie musi tam być, bo może mieć jakichś ludzi, którzy to robią, może sprzedawać wiele. Jeśli przyjdzie do fryzjera, powiedzmy w jednym dniu 1000 osób, to on ich wszystkich nie ostrzyże, natomiast jeśli będzie dużo zamówień na kremówki czy coś w tym stylu, to oczywiście można jakoś dopasować tutaj produkcję.
Czyli to już jest bardziej skalowalny model biznesu, ale takie kremówki mają to do siebie, że nie można ich przechowywać w dużych ilościach przez dłuższy czas, bo się zepsują. Dlatego na przykład jeszcze ciekawszym modelem byłoby produkowanie na przykład portfeli. Taki portfel za 2 lata nie będzie totalnie zepsuty, <laughs> powiedzmy, tylko będzie dalej w miarę wartościowym przedmiotem. Wracając do tego fryzjera, on jest umiejscowiony na jakiejś tam ulicy i oczywiście ilość klientów też będzie zależała od tego, w jakiej okolicy on się znajduje. Nie będzie za bardzo skalowalna. Natomiast jeśli już mamy producenta kremówek, no to on może, powiedzmy, rozsyłać te kremówki w jakimś tam większym zakresie. Producent portfeli może je produkować na cały świat, ale pomyślmy jeszcze o lepszych modelach biznesu. Na przykład jakiś biznes, który umożliwia sprzedaż w internecie. Dzięki temu możemy mieć jeszcze większy rynek. Co więcej, zamiast produktu fizycznego, który trzeba rzeczywiście wyprodukować, magazynować, wysłać, który może być zgubiony przez pocztę i tak dalej, możemy mieć produkt informacyjny. Możemy mieć produkt, który jest możliwy do ściągnięcia jakiegoś e-booka, jakąś MP3, tak? Czyli tutaj już mamy takie doskonalsze modele i dochodzimy do modelu biznesu, który polega na sprzedawaniu na przykład produktów informacyjnych, który jest moim zdaniem doskonałym modelem biznesu, bo wyprodukowanie takiego produktu informacyjnego nic nie kosztuje, no poza tym, że trzeba zdobyć wiedzę w różny sposób, to nie ma jakichś kosztów maszyn, nie ma kosztów zakładu pracy, który ma 200 osób, prawda? Czyli bardzo tanio można go wyprodukować. Nie trzeba go przechowywać, magazynować, nie ma kosztów z tym związanych, nie zepsuje się, najwyżej się zdezaktualizuje, jeśli jest akurat na taki temat. No i można go bardzo łatwo dostarczyć w dowolne miejsce, na przykład w Polsce, przez internet. Czyli jeśli mamy e-booki, jeśli mamy audiobooki, jeśli mamy jakieś kursy internetowe, jest to świetny model biznesu. No, tak akurat o tym mówię, bo właśnie to jest mój model biznesu. Przejdźmy dalej. Kolejnym niezwykle kluczowym punktem jest wiedza o biznesie. Zwykle jest tak, że pracownik etatowy ma wiedzę o tym, jak pracować na etat, natomiast wiedza o biznesie jest właściwie odwrotną wiedzą. Jest to, co jest intuicyjne na etacie, jest nieintuicyjne, jeśli chodzi o biznes. Na etacie zwykle pracujemy i dostajemy praktycznie natychmiastową gratyfikację. Na koniec miesiąca, czy w Stanach nawet co tydzień powiedzmy, dostajemy wypłatę. W biznesie jest trochę inaczej. Nieraz trzeba budować biznes przez dłuższy czas, inwestować wszystkie zyski z powrotem w biznes, żeby później być w stanie zarobić bardzo dużo, ale po zbudowaniu biznesu, czyli trzeba mieć dłuższą perspektywę i tak dalej. Jest dużo ciekawej wiedzy, książek i im więcej wiesz, tym mniej błędów popełnisz, głupich, niepotrzebnych błędów, które wynikają z tego, że właśnie biznes jest nieintuicyjny. Ludzie, którzy zaczynają bez wiedzy, kierują się własną intuicją, idą prosto na manowce. Kolejna bardzo ważna sprawa to znajomość swojej niszy rynkowej. Jeśli ja sprzedaję produkty informacyjne, na przykład o samodoskonaleniu i o marketingu internetowym, to ja jestem również klientem dla innych ludzi, którzy sprzedają podobne produkty. Dzięki temu wiem dokładnie, czego oczekuję na przykład od takiego produktu, co jest fajne, co jest niefajne. Na przykład denerwuje mnie jakiś tam sposób podania wiedzy, a inny sposób bardzo lubię i cenię. Dlatego dokładnie wiem, co się dzieje w tej branży i mogę odpowiedzieć na zapotrzebowanie rynku w taki sposób, jaki najlepiej będzie pasował do tego rynku, bo jestem częścią tego rynku, należę do swojej grupy docelowej. Kolejnym ważnym punktem są oszczędności. Albo zaczynamy biznes part-time, czyli po godzinach, jako dodatek do pracy etatowej. Nie jest to taki głupi pomysł, bo na przykład nie musimy wtedy płacić pełnego ZUS-u od razu i możemy przetestować swój pomysł na biznes bez większego ryzyka. A jeśli już kończymy z pracą na etat, to dobrze byłoby mieć co najmniej 6 miesięcy, a optymalnie 12 miesięcy swoich wydatków miesięcznych odłożonych gdzieś na konto, żeby po prostu dać sobie czas na zbudowanie tego biznesu, żeby nie musieć właśnie skracać tej perspektywy, szukać tej natychmiastowej gratyfikacji, bo w ten sposób nie zbudujemy biznesu, raczej właśnie sobie zaszkodzimy. Następną ważną rzeczą są szerokie kontakty. Kiedy organizowałem seminarium rozwoju osobistego, doszło do takiej ciekawej sytuacji, mianowicie potrzebowałem różnych ludzi do kamerowania, do zorganizowania tego w Polsce i do firmowania tego w Polsce i tak dalej. Potrzebowałem całego zespołu ludzi do bardzo różnych funkcji i tak naprawdę do każdej z tych funkcji miałem co najmniej dwie jak gdyby oferty od znajomych, to znaczy miałem dwie znajome albo firmy, albo osoby, które mogły wykonać daną pracę dla mnie, do których również mam zaufanie, z którymi już robiłem biznes w przeszłości, dlatego miałem z czego wybierać i było bardzo fajnie. Gdybym nie miał tych kontaktów biznesowych wcześniej, to musiałbym zaryzykować nawiązanie kontaktów z kimś nowym, kto mógłby się okazać, powiedzmy, niesolidny czy coś w tym stylu. Natomiast dzięki temu, że już wcześniej sprawdzili się w bojach niektórzy ludzie, mogłem właśnie wykorzystać to tutaj i zmniejszyć na przykład ryzyko takiego przedsięwzięcia. Kolejna ważna sprawa, mentor.
Mentor to osoba, która przeszła już drogę, którą ty chcesz przejść, założyła na przykład taki biznes, jaki ty chcesz założyć. Nawiąż kontakt z taką osobą i poradź się jej, jeśli utkniesz na jakimś etapie, jeśli masz jakieś pytania, a będziesz mieć wiele pytań, jak mądrze rozwiązać różne kwestie. I znów ta intuicyjna droga, intuicyjna dla początkującego droga, intuicyjny sposób wykonania pewnych rzeczy będzie zupełnie nieskuteczny i będzie zupełnie nie taki, jak robią to profesjonaliści zazwyczaj. Także warto mieć kogoś, kto już przeszedł tą drogę i jest w stanie udzielić Ci różnych porad, które będą niezwykle cenne na początku.